Cześć kochani, tu Ryba. E, witam Was serdecznie e, w pierwszej edycji e, Klika, czyli klikam, lubię i komentuję. E, pierwszy temat, który e, robimy z dziewczynami, jest to temat urodziny dziecka. I ja dzisiaj przygotuję razem z Wami prostą dość, myślę, kartkę e, na urodzinki. E, I tak, wszystkie zasady macie na planszach napisane. Oczywiście zapraszam Was do polubienia, do komentowania. No i pamiętajcie, że gdzieś tutaj w tym filmie pojawi się pewna literka i z tych literek będziecie musieli ułożyć hasło i te hasło wysłać na maila, którego, który jest podany również w opisie i w naszych planszach. Mam nadzieję, że wszystko Wam <laughs> jest zrozumiałe i że tutorial również przypadnie Wam do gustu i sami zobaczycie, że to nie jest wcale nic trudnego. Ja, co ja mam przygotowane? Mam przygotowaną bazę, którą zrobiłam sama. Baza jest osiem na osiem cali i zbigowana w połowie, czyli cztery cale. Czyli wyszła taka baza D L, można powiedzieć. Ja dokładnie nie znam wymiarów D L-ki, więc zrobiłam sobie bazę po prostu według swojego uznania. <clears throat> Kolekcja, na której będę pracować, to kolekcja Lullaby Lemon Craft. Jest przepiękna, delikatna i bardzo podoba mi się te baloniki. Co jeszcze? Do ozdoby mamy przygotowaną jakąś koronkę, wstążeczkę tą, tego gnieciucha, troszeczkę sizalu. Tutaj mam już wycięte również elementy z kolekcji Vintage Time Lemon Crafta. Mam przygotowane tekturki tutaj z wycinanki. E, tutaj jeszcze jakaś taka, taka borderowa, gdzieś nie wiem nawet skąd, tak szczerze powiedziawszy. E, do klejenia mam przygotowany klej, e, ale bardziej będę pracować na taśmach, taśmy trzy D, no i klej <clears throat> na gorąco. E, oczywiście nożyczki. Oczywiście tak, bez kleju też się to da zrobić na gorąco, można zrobić tylko klejem, jeżeli ktoś nie ma specjalistycznego sprzętu, to oczywiście nie jest on potrzebny do zbigowania białej kartki technicznej na przykład też wystarczy linijka i na przykład taki wypisany długopis, również można to zrobić. Wystarczy naprawdę nawet sama kolekcja właśnie jakieś tam dodatki do wycięcia i również będziemy mogli stworzyć sami taką karteczkę. No co, to ja już Was teraz zapraszam. Mam nadzieję, że, że Wam się tutorial spodoba. Więc teraz najpierw sobie przytnę papier, który chcę mieć jako pierwszy, bazowy, i to będzie papier Lullaby zero jeden i przytnę go sobie na wymiar mojej bazy, czyli siedem i siedem ósmych cala. Dla tych, którzy nie pracują na cali, jest to dwadzieścia centymetrów. Sama baza ma dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia trzy centymetry na, już Wam mówię, na dziesięć i trzy centymetry. Tak wychodzi baza złożona, jeśli chodzi o centymetry. Czyli dwadzieścia przecinek trzy cztery na dwadzieścia cztery, powiedzmy, i na pół to by wychodziło dziesięć przecinek dwa. Tak bym to ja policzyła. Ale ja pracuję na calach, także <clears throat> będę Wam też mówić w calach. I teraz tak, na wysokość przycięłam sobie tak, żeby mieć po prostu z trzy milimetry mniej niż nasza baza. No i z drugiej strony tak samo, czyli to będzie trzy i siedem ósmych, a w centymetrach to będzie dziewięć i osiem centymetra. No i mamy, yy, <clears throat> mamy już teraz tą naszą bazową kartkę przeciętą. No i będę ją sobie przyklejać. No i ja kiedyś robiłam to na kleju, natomiast od jakiegoś czasu robię to na taśmach z tego względu, że <clears throat> przepraszam, że na kleju czasami no, bazy się wyginają i, i, i nie wygląda to tak do końca estetycznie, a ja lubię, jak praca jest ładna, estetyczna, czysta. Wiadomo, chyba każdy z nas to lubi. Jeżeli mamy kość introligatorską, możemy sobie docisnąć. Jeżeli nie mamy kości, może to być cokolwiek twardego, czym możemy docisnąć taśmę. No i przyklejamy sobie dookoła, dookoła, no i przez środeczek. Myślę, że jedna wystarczy, bo jest to dość cienkie. Nie powinno się nic odklejać. No i teraz <clears throat> ściągnę sobie tylko jedną błonkę.
Robię to dlatego tak, żeby przykleić sobie to równo. Yy, już Wam mówię dlaczego. Bo teraz mogę manipulować. Gdybym odkleiła wszystkie, to już musiałabym naprawdę równo to przykleić. A wiadomo, no przy taśmie taśma nie wybacza błędów. Także <clears throat> ja sobie robię to właśnie w ten sposób, że najpierw odklejam jedną. Jak już mam ustawione, no to wtedy sobie ładnie dociskam. No i y, ściągam pozostałe błonki. <clears throat> Ok. No i teraz jeszcze sobie kością ładnie to wszystko docisnę. I mamy już naszą bazę y, oklejoną y, z jednej strony. Teraz wezmę ten drugi papier, to jest Lullaby zero siedem i zrobię go sobie, tak myślę, z każdej strony po około centymetrze, może, może nawet pół, centym, pół centymetra. Wiecie co, ja nie pracuję w tych centymetrach i mi się to myli. E, jeśli chodzi o cale, to ja sobie zrobię to mm, siedem i pięć ósmych, jeśli chodzi o wysokość. Natomiast w centymetrach to wychodzi dziewiętnaście i trzy i szerokość mm, to będzie trzy i pięć ósmych, czyli dziewięć i dwa centymetra. Teraz sobie sprawdzę, czy to mnie satysfakcjonuje. No i mi się bardzo podoba, bo już jest taka delikatna ramka, która nam wystaje, te deseczki delikatnie nam wystają. No i teraz ja sobie chciałabym nadać tej troszeczkę trójwymiarowości. Można to zrobić nożyczkami, natomiast mi jest troszkę szkoda nożyczek niszczyć, więc ja sobie wezmę takie urządzonko do postarzenia papieru, to jest Nelly's Choice. No i teraz po prostu sobie ten papier troszeczkę poszarpię. Nożyczkami najzwyklejszymi również możemy to zrobić, po prostu biorąc nożyczki i targając papier w ten sposób. Oczywiście nie za mocno, żeby go nie przerwać za bardzo, żeby też to wyglądało ładnie. No i tę czynność robię oczywiście z każdej strony. Gdzieniegdzie robię takie dziury celowo, tak jakby to był stary, potargany papier. Zniszczony przez ząb czasu, nadgryziony, że tak powiem. <laughs> No i tutaj też sobie zrobimy Ok, no i mamy tak delikatnie poszarpany papier. I teraz wezmę sobie taśmę taką trzy D piankową. Jeżeli nie macie takiej taśmy, możemy użyć na przykład jakiejś tektury, czegokolwiek, co jest troszeczkę grubsze, co Wam tą pracę podniesie i nada jej efektu trzy D. Ja mam taką akurat taśmę dwumilimetrową. Ona jest, była zakupiona w sklepie Craft O'Clock. I tu myślę trzy paseczki wystarczą w zupełności. Również to sobie dociskamy. No i ściągamy. Tu już możemy ściągnąć wszystkie błonki naraz. No. Bierzemy naszą bazę. Sprawdzam oczywiście, czy jest z dobrej strony otwieranie. No i staram się jak najbardziej wypośrodkować naszą drugą kartkę. No i przyklejam. Przyklejam i oczywiście dociskam czymś twardym. W moim przypadku jest to kość. I teraz jeszcze, żeby jeszcze podnieść tą naszą bazę, tą kartkę drugą, to jeszcze troszkę paznokciami sobie to tak delikatnie zadzieram, żeby jeszcze troszeczkę to podnieść. Tak. Po prostu wtedy ta kartka, ona będzie taka, no troszeczkę bardziej trójwymiarowa. Ok. I mamy już teraz coś takiego. No i teraz będziemy już sobie ozdabiać. Yy, więc tutaj wiecie, to jest pełna improwizacja, yy, tak naprawdę. Gdzieś tam będę się starała coś wymyśleć. Yy, no i zobaczymy, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Tak, co my tu mamy? Aha, ja jeszcze tutaj miałam jakieś kwiatuszki i inne rzeczy. Jeszcze z, mam takie różne rzeczy z formy, wyciski, ym, jakieś ramki. Tutaj mam troszeczkę takich, o, takich fajnych koraliczków. Taką rameczkę. Zobaczymy. To bym chciała też sobie troszeczkę poszarpać tą ramkę.
Dobra, od czego by tu zacząć? Może zacznę od tego, że przykleję sobie ten sizal. Zrobię sobie, <clears throat> stawiam sobie po prostu myśl taką, że chciałabym to zrobić w formie litery T, czyli kompozycja mniej więcej T, taka, wiecie, taka przeokrąglona litera T, gdzie, gdzie kompozycja będzie tutaj, gdzieś będzie ramka, ten element jakby główny całej kartki, a dookoła niego chciałabym zrobić jakąś kompozycję kwiatową, czy tam właśnie w jakiś tam sizal, wstążeczki i tak dalej, i tak dalej. Więc staram się to jakoś tak logicznie sobie w głowie już uporządkować. Na razie przyklejam sobie kawałek sizalu. Chyba się to sizal nazywa, tak mi się wydaje. Ok. I do tego przyklejam już te koraliki. Nie wiem, czy ich przy-, gdzieś nie przykryję w międzyczasie, bo czasami tak jest, że coś przykleję, a potem nagle się okazuje, że, no, że jednak, że jednak to zakryję y, czymś innym. Mm. Co my tu mamy? Tutaj mamy jakieś kwiatuszki. Tutaj y, wzięłam sobie takiego babyka. Czekajcie, bo nie wiem, czy wszystko widać. Na razie wiecie, jest to luźne, są to luźne pomysły, są to jakieś takie um, staranie się w ogóle co, czegokolwiek po prostu um, pomyśleć, żeby to miało ręce i nogi oczywiście. Mhm. To raczej, tego raczej nie użyję, bo mi się to nie podoba. Co my tu mamy za kwiatuszki? Jakieś mamy takie kwiatuszki. To jeszcze mam jakiś taki biały. Tak. Mhm. Te koraliki mi się już troszkę zgubiły, więc tu może jeszcze jakieś jedne.
Tak. I może jeszcze jakieś jedne tutaj bok. O, coś takiego. Coś takiego, nawet mi się to podoba. Ok, mniej więcej e, staram się sobie zapamiętać układ. Ok, i teraz tak, co mamy po kolei? Ja widzicie, po, po kolei sobie odkładam, żeby mniej więcej wiedzieć, co, co gdzie pierwsze przychodzi. Więc najpierw przykleję mi koraliki piankowe. Będą jedne, to będą drugie. Tutaj z nimi trzeba ostrożnie, bo one są naprawdę bardzo cienkie i muszę uważać, żeby mi się nie, żeby mi się nie oderwały, nie urwały. Co dalej, co dalej? Tu jeszcze bym chciała zrobić z tego gnieciuszka mojego. Chcę zrobić taką wstążeczkę, bo mi się to też bardzo podoba. Ona daje bardzo fajny, ładny efekt. Taki niby troszkę postarzały, ale też... Yy, ale ładny, no po prostu. Po prostu mi się podoba. Także robię sobie wstążeczkę, kokardkę znaczy się. Robimy kokardkę. <clears throat> Odcinam, tutaj sobie odetnę, bo mi się tak jakby poszarpało. Ja to sobie jeszcze troszeczkę gniotę w rękach, żeby ona mi się wygniotła jeszcze troszeczkę. I przyklejam ją sobie gdzieś tutaj i jeszcze je potem troszeczkę wygniotę same te końcówki. Dobra. Ok, i przyklejam sobie tutaj na środeczek. Gdzieś mniej więcej tu, gdzie cała ta kompozycja będzie się znajdować. I te wstążeczki, one będą nam tak swobodnie poza kartką jakby wystawać. I to znowu jakby uatrakcyjnia nam całą kartkę. Co dalej, co dalej? Byśmy musieli to sobie skleić ze sobą, żeby to się nie, jakoś nie ruszało. Więc zacznę od tego, że może tutaj nałożę sobie kleju i przykleję tą grzechotkę. O, w ten sposób. Tak. Dobra. O, to mi się już nawet przykleiło, <laughs> przez to, że yy, tutaj wezmę sobie taśmę trzy D znowu. Taką teraz, yy, ona jest troszeczkę grubsza, bo trzy milimetrowa. I przyklejam sobie tutaj. Tak.
No. I przyklejam ją sobie tu. A tu jeszcze sprawdzę, czy na pewno mi się to przykleiło, bo nie jestem pewna. I troszeczkę sobie dołożę kleju. Z jednej i z drugiej strony. Ok. Coś takiego. No i co? I teraz jeszcze by się jakieś listki przydały może. Tutaj mam również już... O, jeszcze mam takiego smok, ten, taką buteleczkę. Może też ją gdzieś tutaj jeszcze dorzucę. I mam takie listki już wycięte z wykrojnika. Oczywiście listki można wyciąć po prostu z jakiegokolwiek zielonego papieru za pomocą nożyczek. Kształt tutaj jest naprawdę dowolny. Ok, no i co? A, ja tego jeszcze nie przykleiłam. Dobra, to jeszcze to sobie tu gdzieś wciśniemy. Tak. I to też tak w palcach troszeczkę sobie powygniatam. Dobra. Czekajcie, bo mi się ten, teraz tutaj ten pomysł spodobał z tym, z tą butelką, żeby ją tutaj jeszcze wpleść w tą kompozycję całą. Muszę troszkę to więc dalej zrobić. Taką kokardkę spróbuję. No. Okej. No. I teraz tą kokardkę sobie gdzieś tutaj, mniej więcej też w okolicach tej kokardki przykleję. Dobra. No i on będzie sobie tak swobodnie tutaj wisiał. Ehm, teraz tak. Tu będzie jeden kwiatuszek i tu będzie drugi kwiatuszek. Przyklejam sobie, yy, przyklejam sobie yy, tutaj jakby tylko na środeczku, żeby móc potem tutaj jeszcze listki powciskać. Tak. Jedna, jeszcze jeden kwiatek. I drugi, drugi kwiatuszek. I teraz jeszcze listki. No i listki to już tak wiecie, dowolnie, gdzie Wam się podoba. Jak Wam to, wiecie, pasuje, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Ja też sobie oczywiście gniotę też w rękach. No jak widzicie, wszystko na gorący klej praktycznie przykleiłam.
No bo jest po prostu mi to wygodniejsze, jest to szybsze, bo, bo wiadomo, ten klej dość szybko schnie. No i co chciałam powiedzieć, a nie dać. <laughs> I jest jeszcze możliwość, zanim on wyschnie, jest możliwość jeszcze oczywiście manipulowania danym elementem. Nie jest tak, że go przykleimy i już koniec, nic nie zrobimy, tylko po prostu przyklejamy i jeszcze mamy chwilkę czasu, żeby coś z tym zrobić. <clears throat> Tak, jeszcze myślę, że może jeszcze jeden, może ten ciemniejszy dla kontrastu. Też gdzieś tutaj go sobie wcisnę. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy tutaj napis pierwsze urodzinki. Myślę, że o, tutaj na tej ramce będzie całkiem fajnie wyglądał. I to już przykleję sobie na klej, bo to musi być już, jak wiecie, bardziej precyzyjne klejenie, żeby nam ten klej nie, nie wyszedł, no bo to po prostu będzie nieestetycznie wyglądać. Staram się dawać niewielkie ilości na tekturkę i, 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 i jeszcze jak już mam takie punkciki, to sobie to rozsmarowuję palcem. No i przyklejemy sobie tutaj na tą rameczkę. Pierwsze urodzinki. No i tutaj jeszcze mam, jak zauważyliście, takie małe motylki, wycięte oczywiście z kolekcji. Troszkę je powyginam za pomocą pędzla. No i gdzieś sobie tutaj powciskam motyleczki, gdzieś sobie pousiadają. Może jeden tu na kwiatuszku. Tak, tak może te różowe, one są troszeczkę większe. Tak, skrzydełka do tyłu, a środek do, wiecie, do wewnątrz. <laughs> Tak bym to ujęła. Ok. Różowy, różowy. Może gdzieś tutaj, przy tym dzieciątku słodkim.
Mhm. Dobra. I może jeszcze jeden motylek, też różowy, ale troszkę mniejszy. Mhm, troszkę mam to za grube. Musiałabym to, o może tak. Szczypczykami jednak będzie mi troszkę prościej. Takiego maluszka wygiąć. I jeszcze jeden maluszek. <laughs> Tu nie, bo tu już się za dużo dzieje. Może gdzieś tu jeszcze na listku gdzieś go posadzę, że tak powiem. Ok. No i taką prostą karteczkę mamy praktycznie gotową. Teraz tak myślę, użyję sobie jeszcze enamelków do zrobienia kilku kropek takich wykańczających. No i napis pierwsze urodzinki też sobie nim przejadę. A więc tak, nasza karteczka już jest gotowa. Jak widzicie, naprawdę nie jest to nic trudnego. Um, wiadomo, no kwiatki z foamiranu też robią wielką naprawdę pracę. Um, być może przy kolejnym jakimś tutorialu czy kliku, może jakiejś kolejnej edycji klika, um, no będę miała możliwość pokazać Wam, jak takie kwiatki zrobić. Mam nadzieję, że nasza seria Wam się podoba. Mam nadzieję, że znaleźliście wszystkie literki i odgadliście hasło. Pamiętajcie o tym, żeby skomentować. Nie piszcie hasła na, w komentarzach, tylko hasło na maila koniecznie. Obejrzyjcie każdy z ośmiu filmów, bo jak wiecie, w każdym filmie pojawią się literki, no i oczywiście przede wszystkim wspaniałe tutoriale, które no mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu i jak sami zobaczycie, nie jest to nic trudnego, żeby zrobić coś samemu od serca. Także to już tyle z mojej strony. Zapraszam do zabawy. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!